Dobra. Siemka, tutaj Jeffyy PL, jest ze mną dzisiaj Grzybcio.
Jolo.
Jaki gimbus. Dobra, jesteśmy na serwerze Skyblock. IP do serwera będzie w opisie.
I widzę swoje majtki.
<laughs> Nie musiałem wiedzieć. Link do kanału Grzybcia też będzie w opisie.
No i u mnie tak samo.
Dobra, ścinaj te drzewo.
Jezu. Co ja robię?
Ścinaj drzewo! Gdzie ty jesteś?
No zaraz, bo spadłem z wyspy.
Tam coś jest.
Dobra. Ścinam drzewo.
Ła. Zwalisty drwal. Dobra, jak teraz <laughs> znowu tak... Ej, nie próbuj. No.
<laughs>
Jak teraz znowu to samo będzie. <sighs> Dobra, robię 3. <laughs> Już wcześniej był taki fail, że zamiast kobla zrobił nam się obsydian.
No i...
To teraz...
Ej, ale...
Żeby nie było na mnie.
Nie, ja to umiem zrobić, daj. Bo ja pamiętam.
Żeby nie było na mnie.
A gdzie jest drugie? A, dobra, nie trzeba.
Ja pozbieram saplingi.
Ale potrzebuję ten kobla.
Nie ma kobla.
Znaczy, no w sensie... To robisz tak. To robisz tak. To robisz tak. To robisz tak.
I tu se giniesz.
Jak to zrobię źle, nie?
Unsub.
Nie!
Yeah. Dobra.
No i jestem fajny.
Ej, stawiaj workbencha. Stawiaj workbencha.
Good.
Jest tam coś? Nie, nie ma, dobra.
Co?
Odejdź.
Dobrze, to tu. Dobra, no właśnie, chciałem zrobić kilo, ale...
Jak?
Co ja robię?
Nie wiem.
Chciałem zrobić ten z samych desek. LOL!
Co?
<laughs> Jaki bug. A, dobra. Już się odbugowało. Bo pokazywało mi, że mam 3 patyki, nie?
Aha.
No to się baw.
Czyli ja mam być murzynem i kopać kobla?
Tak. Adamkowi się spodoba.
<laughs>
Yeah. A ja ci będę kradł tego kobla.
No widzę, bo mam jednego. Dwa.
Wiesz, że niektóre też ci się palą, nie? W lawie.
No wiem.
Taki pro tip. Ja mam złe przeczucie, ja to wolę schować.
W ogóle jeśli chodzi o mój kanał, to jutro się powinien ukazać trzeci odcinek kariery.
Wow. Nie wiem, czy teraz zaspoilerować moim widzom aktywność na kanale na najbliższy tydzień, czy po prostu ten... No. Nie informować ich o niczym.
No to jak już powiedziałeś, no
<laughs>
to słuchamy.
Nie. <laughs> Ja nie lubię spoilerów, ja nie będę spoilerował.
Spoiler to ma samochód.
Dobra. To tak. To będzie totalnie na spontanie. Na kanale ukaże się survival z chyba nim, nie wiem. Będziesz chciał ze mną nagrywać?
Nie. Nie no, dobra.
No to nie.
Dla ciebie.
No nie, no nie, no powiedziałeś nie, to nie, no to będzie z Basilkiem.
Dobrze, dobrze, będę.
Nie, no będzie z Basilkiem.
Serio?
Nie. Prawdopodobnie ukażą się nagrania z Team Fortress 2. Takie, no, krótkie rozgrywki.
O!
Nie wiesz, co to jest, nie?
Wiem.
<laughs> I planuję też coś nagrywać z Lola lub z Doty.
Unsub?
Zamknij ryj. <laughs>
Dobra.
No, to teraz ty spoileruj.
No to jutro powinna się ukazać FIFA. A dzisiaj to coś z tym gównem.
O.
Nie, żartuję z tym dobrym kolegą.
Ej, daj mi kobla.
Ile?
Wszystko.
Zostaw mi 3 na kilo.
Dobra.
<gasps>
Nie, dobra. Chciałem cię wyrzucić, ale...
Dobra.
Patrzcie, jaki on ma ryj.
Patrzcie na jego majtki.
Czekaj, pokażę wam jeszcze raz moje majty.
Masz kilof. I pracuj.
Nie, teraz widać moją twarz.
Pracuj, ja tu jestem od przeżywania.
Widzicie? Moje wnętrzności.
Których nie ma.
Co? Dobra.
O! Wow.
O, kilof.
Ale fajne.
Ciekawe skąd.
No nie. Dobra, ja to cały rozkopię. Albo nie. Nie wiem, co tu dalej robić. Wiem! Będę farmerem. Ja. Moje życiowe marzenie. Zostanie farmerem.
Chyba że nagrywamy ten. Dłużej jako dwa odcinki, nie?
Masz ten? Dirta?
Co? Nie.
Masz dirta?
A w skrzynce?
No nie, ja wziąłem ze skrzynki.
To nie mam.
To już jest moja.
No. Kobla nie ma.
Chyba znowu serwer zlagowało.
No właśnie widzę, nie?
To...
Bo kobla nie ma.
No to będzie tutaj takie fajne cięcie.
Robisz?
Nie wiem. Cięcie trwało 2 godziny.
Czekaj, masz 3 sekundy.
Dobra, jesteśmy z powrotem.
Nie, czekaj!
Ja już zacząłem, nie obchodzi mnie to. Jesteśmy z powrotem, był lag serwera.
No, już 2 godziny minęły, no i
No, cięcie trwało 2 godziny.
już poszedłem sobie na dwór z kolegami i ten osoba.
<laughs> Wiesz, że u mnie widać godzinę.
<laughs> Co za debil.
<laughs> Dobra. Cięcie nie trwało 2 godziny, cięcie...
Dobra, trwało 30 sekund i
No.
taki troll.
Tyle by było z tego trolla. Dobra. Ja jestem farmer.
Sami się strollowaliśmy.
Czy mam go wyciszyć potem na nagraniu?
Kogo? Mnie?
No nie wiem, kogoś tam słyszę. W ogóle co... Czemu ja to chcę robić, jak tu nie ma wody? Lol. Może być. Mi pasuje. Jak to załapało, to może to też załapie.
Tak, bo ona tam ma na 4 ten klocki.
Gówno!
Na 4 klocki to ten.
Będzie tak.
Czekaj chwilę. Ja przerwę nagrywanie na chwilę.
Ja nie. Dobra, z czego tu jest żarcie? Z niczego tu nie ma żarcia. A da się jakoś melona posadzić? A, dobra. Ja. Super farmer. Czemu tu nie łapie wody? Ej, czemu tu nie... Ej, ty tam kop kobla.
Dobra, no pewnie już mnie pięknie obgadałeś.
Nie.
Sobie zobaczę.
Już nie pamiętam.
No to pewnie... No, jaki on ma brzydkie majty.
<laughs>
O!
Dawaj itemsy!
Wziąłeś.
Nie, kobl się zjarał. A nie, dobra, tu jest.
No i spojrzałem się na ciebie i twój urok taki.
No wiem. No chodź tu.
Co?
No na wyspę.
No przecież jestem koło ciebie już.
Gdzie? Wow. <laughs> No chciałbyś, nie?
Widzisz mnie?
No, teraz cię widzę. O, dobra, łapię. Co ja mogę z tym zrobić? Cukier. Co ja mogę zrobić z grzybkami?
Zasubować mnie.
Patrzcie, patrzcie jaki podobny, patrzcie. Patrzcie, patrzcie. Ryj jak grzyb. Ej, ty nie masz ust. Ej.
Mam.
Pokaż się. Nie masz.
Patrz. Ej, nie mam ust.
<laughs>
<laughs>
No nie! Itemsy, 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 itemsy. No nie. Miałeś zdech.
Nie!
<laughs> Ej, spróbuj wlecieć w tą wodę. Jaki typ. Ja tam spróbuję spłynąć.
Dobra. Ja zostanę przy Fifie.
<laughs> No, powiedzmy, że to miał być taki troll, nie?
No to było zamierzone już przed odcinkiem, że ja tak wejdę do lawy, nie? Wejdę do wody, a później spadnę z wyspy. To było zamierzone.
Czy ja tam dopłynę? A Jezus, potem się tam wracać.
Po co ja tam w ogóle płynę? Tam coś jest? Są tam twoje itemsy chociaż?
No, no, kilof i dwa koble.
Miałeś jakieś itemsy? Wow, to po co ja tu płynę? Mogę... Wow.
No nie wierzę.
Dobra. Cięcie trwało 2 godziny? Nawet nie mogę cięcia zrobić. O, dobra. O, dobra, jest.
To co, będziemy ten kończyć, nie?
No to czekaj! Ja muszę tam...
Dzisiaj ten, chodź tu.
Gdzie ty jesteś?
Chodź tu, Brzydalu.
Yeah. Zamknij ryj. Bo cię wyrzucę z mojej wyspy. Czemu ja tak nagrywam? Tak chcę.
No to, ej.
No nie, głupie drzewo! A dobra, to robimy tak. To robimy w drugą stronę.
Dobra. I znowu widzę swoje majtki.
No to... To ja zaczynałem, to ty kończysz.
Cześć.
<laughs>
No to to by było dzisiaj na tyle w tym odcinku.
No nie, znowu... No, zlagowało mnie. No to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Wejdź za mnie. <laughs>
No i jeszcze, że te odcinki się tak będą pojawiały co 2 dni, nie?
No, u mnie codziennie. Jak mi się będzie nudzić, to codziennie. Jako iż zadania nie robię, to będą codziennie.
Tak, ja z nim jestem w klasie, to coś o tym wiem.
<laughs> A jeszcze... Serdeczny od P2, jak ktoś rozpoznał mój skin.
Mój też.
No.
I moje majtki.
No, no
Z jakiej firmy?
twojego skinu raczej nikt nie rozpozna, a mój to jak ktoś oglądał Avengers, to będzie wiedział. To jest Hawkeye. Yeah!
No. I...
Jak ktoś dalej nie wierzy, to proszę tu spojrzeć. Kurde, o.
Dobra.
Spojrzeć, no.
Link do tego gościa będzie u mnie w opisie.
No ja już to mówiłem, ale dobra.
No.
No to serdecznie OP.
To trzymajcie się. Nara.
Yo.